Honestly, I must say that uh, this gift what we give today Jagiellonia, they take uh, with both hands. Uh, I want first of all uh, make congratulations to Jagiellonia on three points. When you play one, I will not say I will not say good game because we don't come to the game first twenty-five minutes, but from twenty-five to ninety some minutes we, we play good game. I'm not a coach who will say who is better team or, or, or worse, but on the end we give Jagiellonia everything because we make some, uh, I will say, child mistakes.
Szczerze przekazaliśmy prezent Jagiellonii na koniec spotkania. Trener podkreślił, że gratuluje Jagiellonii Białystok zdobycia trzech punktów. Szkoleniowiec zaznaczył, że ciężko mu ocenić ten mecz jako dobry, szczególnie że te pierwsze dwadzieścia pięć minut nie było do końca dobre w wykonaniu Widzewa i ciężko też oceniać, kto był do końca lepszy, ale te błędy, które zaważyły na spotkaniu, trener podkreślił jako dziecięce.
Dziękuję bardzo. A teraz zapraszam do zadawania pytań. Mikrofony mamy po obu stronach sali, z tego co widzę, także proszę podnosić rękę.
Przepraszam, mówił pan.
Przepraszam, spokojnie, jesteśmy na żywo. Proszę o zadawanie pytań do mikrofonu po pierwsze.
Hello, Coach Maciej Wilczewski, Radio Widzew. Uh, I would like to ask about the, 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 the second goal, about the, the, the set piece. Uh, two guys, uh, I mean, uh, the, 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 mm, the fullback who passes the ball, and Imaz was without any, any our player who was responsible for, for, for marking them.
I know who was responsible. I think this is not a place that I will set, that I will set in cabin. I'm, I'm not a guy who will uh, show with the finger in somebody, but uh, if you ask me about this situation, was a little bit very funny how we give uh, Jagiellonia this corner. I think that was better that you ask me how we give uh, Jagiellonia this corner. But uh, normally that uh, we have rules and uh, I know immediately which player must have these, these guys and everything, but from my point of view, to this situation must not come.
Trener zaznaczył, że wie, kto zawinił, ale ma taką zasadę, że raczej na konferencjach prasowych nie wskazuje palcem winnych. To się odbywa w szatni. Trener Sopić zaznaczył też, że powinniśmy skupić się raczej na tym, jak do tej sytuacji, do tego rzutu rożnego doszło, bo było to, jak podkreślił trener, dosyć śmieszne. Mają, ma zespół pewne zasady w szatni, powinien, drużyna powinna się ich trzymać i do takich sytuacji nie dopuszczać.
I think that we wouldn't talk about what happened in the last three or four minutes if, if we would score a goal from the chances that we've created be, before. I think Baena had three or four uh, moments when he, he could pass a little bit better. Also, uh, also Fornal, also uh, I think Krzechu could decided to, to, to shoot the ball. Uh, is it still the, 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 the ongoing process, or you find something, something else from those situations? Thank you.
You know, when, uh, when, uh, shit happened like, like today, then we can discuss about everything. Normally that we must, uh, better manage situation in last five minutes. You know, I play also football before many, many years. In the last minute, maybe it's not bad, the bad situation that, that you go to take the corner in the in the corner or something. But this, this is silly that we now discuss about, about this situation. Everybody here and everybody on stadium, so that we give Jagiellonia everything, and they take three points, and that's it.
Trener Sopić powiedział, że takie niewykorzystane sytuacje analizuje się szczególnie, gdy wydarzy się to, co się wydarzyło. I szczególnie patrząc na to doświadczenie trenera, o czym podkreślił. Grał w piłkę i tak naprawdę patrzymy teraz trochę przez pryzmat tych ostatnich pięciu minut i po prostu nie powinno się do takiej sytuacji, gdy e, traci się bramki w takiej końcówce, doprowadzić.
Czekamy na kolejne pytania. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji. Thank you, coach.
Sebastian Bergier, autor dwóch goli dzisiaj dla Widzewa, chociaż jak sądzę, no ta radość z tych dwóch goli mocno przyćmiona u ciebie.
No jasne, jasne. Myślałem, że strzelę dwie bramki, wygramy to spotkanie i będzie podwójna radość, a tak to wiadomo, jakaś tam niewielka jest, no bo wiadomo, że otworzyłem ten licznik w nowym klubie i jestem z tego niezmiernie zadowolony, natomiast no nie możemy sobie dać wyrwać takich trzech punktów, a nawet jeśli straciliśmy tę bramkę, to, to ten jeden punkt chociaż zabrać ze sobą i, i tyle.
Szukaliście już w szatni odpowiedzi, dlaczego przegraliście to spotkanie. No z przebiegu meczu wydawało się, że, że macie przewagę po prostu i, i że ten mecz jest do wygrania.
Czuliśmy z boiska, że Jagiellonia jakby nie zagraża nam w jakimś stopniu większym. Yy, nie wiem, uśpili naszą czujność, yy, my się wyłączyliśmy. Yy, ciężko mi cokolwiek powiedzieć na chłodno na razie, no bo mówię, to dopiero jakby na analizę przyjdzie czas. No myślę, że no, we frajerski sposób yy, straciliśmy tę tą drugą i tą trzecią bramkę. No też nie może być tak, że, że, no, że po prostu wbiegają nam zawodnicy przy drugiej bramce bez krycia w takim momencie meczu. No, myślę, że ta odpowiedzialność za zawodnika w tym momencie no, musi być duża. No, co mam powiedzieć więcej? No, mam nadzieję, że, że wyciągniemy wnioski, no bo, no bo musimy zmienić na pewno naszą mentalność, że Musimy jakby takie mecze dociskać do, na własną korzyść.
Skończyło się źle, ale zaczęło się też źle, a mimo tego po tej straconej pierwszej bramce potrafiliście się odnaleźć, wyjść nawet na, na prowadzenie, więc no, dobre momenty były. To czego konkretnie zabrakło dzisiaj?
Myślę, że w, może w późniejszej fazie yy, wiadomo, że im, im dłużej trwa mecz, to staramy się grać coraz prościej, no bo, no bo taka faza meczu jest gdzieś stykowy wynik, ale myślę, że w, gdzieś wychodziliśmy do tych kontrataków i brakło takiego spokoju, tak, utrzymania piłki, może gdzieś nawrócenia do, do obrońców, żeby trochę uspokoić tą grę, żeby nie iść, nie iść box to box tak naprawdę, no bo gdzieś broniliśmy, jakby byliśmy w niskiej obronie, yy, przyjmowaliśmy piłkę, szliśmy wysoko kontratakiem, tylko że naszło dwóch, trzech zawodników i, i Jagiellonii były tam z pięciu, sześciu, yy, więc, więc myślę, że w takich momentach trzeba czasami zachować mądrość i, i trochę stonować to, te nastroje i, i uspokoić tą grę.
Myśleliśmy w trzech, tak jak mówisz, w tych kontrach, ale cały czas stwarzaliśmy sobie sytuację, bo Baena dwu albo trzykrotnie mógł lepiej dogrywać do, do ciebie i tych bramek byłoby więcej. Pewnie byśmy zamknęli znacznie szybciej ten, ten mecz. Czego tam zabrakło tak naprawdę?
Tak, no na pewno, na pewno yy, dążymy do tego, po, po, że jak wygrywamy dwa jeden, dążymy do tego, żeby strzelić tą trzecią bramkę, natomiast yy, no myślę, że czasami zabrakło trochę szczęścia, że ta piłka mogła trochę, trochę przejść w inny sposób. Yy, też może, może nie wiem, jak jest jedno dośrodkowanie, nie wyszło, no to właśnie wtedy nie mówię, że wracać do tyłu, do, do swojego bramkarza, tylko bardziej, żeby wciągnąć yy, przeciwników, żeby trochę podeszli i wtedy zaatakować ponownie. No, no myślę, że zabrakło właśnie takiej, takiej mądrości, mądrości i takiego spokoju, rozwagi w takim momencie meczu, jakim byliśmy. No i też y, odpowiedzialność za, za, za zawodnika, za piłkę w newralgicznym y, czasie meczu, jak jest doliczony czas gry, jest y, no, indywidualne błędy, myślę, że to, to, to też przechyliło to na, na naszą niekorzyść.
To jeszcze jedno ode mnie, bo przez cały mecz podchodziliście wysokim pressingiem, co bardzo dobrze funkcjonowało. Bardzo często to piłki były zgarniane albo jeszcze przed polem karnym w pierwszej połowie chyba ty raz albo dwa razy tą piłkę gdzieś wyłuskałeś, albo na trzydziestym, czterdziestym metrze po wybiciu e, najczęściej, najczęściej Julek. Natomiast w momencie, kiedy to przestaliśmy robić, to już było bardzo blisko końca meczu. E, ale nie daliśmy wtedy Jagiellonii więcej możliwości do tego, żeby sobie spokojnie rozgrywać i gdzieś budować te akcje. I pytanie, czy to był gdzieś sygnał, który poszedł z, z ławki, żeby trochę się cofnąć i, i, i uspokoić tą grę? Czy to wyczuliście z boiska, że nie wiem, czy brakuje sił, czy, czy jak to wygląda z twojej perspektywy?
Nie, nie, na pewno, na pewno myślę, że z ławki na pewno były takie intencje, żeby, żeby iść w górę, żeby cały czas atakować. Może nam trochę zabrakło takiej koncentracji, żeby dalej być jakby po tych zmianach cały czas jakby ustawionych tak samo, no bo nie ukrywam, dużo jakby czasu spędziliśmy na, na grze takiej właśnie, żeby zamykać przeciwnika na ich połowie. Nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, natomiast myślę, że, że jak pan powiedział, że myślę, że musimy w takich momentach jeszcze bardziej docisnąć ich wyższym pressingiem, żeby, żeby oddalić to, przeciw, to zagrożenie od własnej bramki, no bo Pod swoją bramką jak są, no to nie strzelą nam bramki, a jak cofniemy się niżej, mimo że będziemy dobrze ustawieni, bo byliśmy myślę, że dobrze ustawieni, no to, no to, no to prędzej czy później mogą wcisnąć gdzieś tam jedną, drugą, trzecią piłkę i, i to nam może zagrozić.